Witaj, nazywam się Justyna Guzik i bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną. Dziś chciałabym zaprosić Cię do wspólnej podróży przez piękną i magiczną wizualizację, która pomoże Ci wzmocnić Twoją płodność, zyskać spokój i harmonię wewnętrznej energii. Wizualizacja, którą dla Ciebie przygotowałam, ma na celu wspieranie Twojego zdrowia, budowanie pozytywnych przekonań oraz przygotowanie Twojego ciała i umysłu na przyjęcie nowego życia. Skierowana jest specjalnie do mężczyzn, aby pomóc Ci w pełni wykorzystać swój potencjał. Upewnij się, że znajdujesz się w spokojnym i cichym miejscu, gdzie nikt Ci nie przeszkodzi. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę relaksu. Pamiętaj, aby powracać do tej wizualizacji tak często, jak to możliwe, aby wzmocnić jej efekty i jeszcze bardziej wspierać swoje zdrowie oraz płodność. Gotowy? A więc zaczynamy. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wdychaj powoli przez nos, trzymając oddech przez chwilę, a następnie wydychaj przez usta. Z każdym oddechem poczuj, jak napięcie opuszcza Twoje ciało. Możesz sobie wyobrazić, że z każdym wydechem uwalniasz stres i napięcie, a z każdym wdechem napełniasz się spokojem i energią.
Na ten moment skup się tylko na oddechu. Zobacz, jaką drogę ono pokonuje, docierając do płuc. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Wyobraź sobie, że stoisz przed dużym, jasnym lustrem. Widzisz w nim swoje odbicie, a twoje ciało wygląda zdrowo, silnie i energicznie. Zwróć uwagę na każdy szczegół swojego ciała. Wyobraź sobie, jak twoje mięśnie są silne i napięte. Skóra promieniuje zdrowiem, a oczy błyszczą energią i żywotnością. Poczuj, jak energia życiowa przepływa przez twoje ciało. Wyobraź sobie, że każda komórka twojego ciała jest napełniona światłem, tym pięknym, białym światłem i energią, działając harmonijnie, aby wspierać twoje zdrowie i płodność. Poczuj, jak to światło i energia wzmacniają każdy aspekt twojego zdrowia fizycznego. Wyobraź sobie siebie uczestniczącego w różnych formach aktywności fizycznej, które sprawiają ci przyjemność.
Może to być bieganie, pływanie, gra w piłkę nożną lub nawet proste spacery po parku. Poczuj, jak Twoje ciało jest pełne siły i wytrzymałości. Zobacz siebie jedzącego zdrowe, pożywne posiłki. Wyobraź sobie świeże owoce i warzywa, pełne wartości odżywczych potrawy, które dostarczają Twojemu ciału wszystkiego, czego potrzebuje, aby być zdrowym i płodnym. Wyobraź sobie siebie otoczonego bliskimi przyjaciółmi i rodziną. Poczuj radość i wsparcie, które czerpiesz z tych relacji. Zobacz, jak śmiejesz się, rozmawiasz i spędzasz czas z ludźmi, którzy cię wspierają i inspirują. Przywołaj teraz jak najwięcej momentów szczęścia i miłości i poczuj te emocje. Pozostając w tych wysoko wibrujących emocjach, wyobraź sobie moment, w którym dowiadujesz się, że zostaniesz ojcem. Poczuj ekscytację, radość i spełnienie, które temu towarzyszą. Wyobraź sobie ten moment ze szczegółami. W jakim pomieszczeniu się znajdujesz? Jakie zapachy czujesz?
Zobacz uśmiech na twarzy swojej partnerki i wspólnie przyjmijcie tą dobrą wiadomość. Wyobraź sobie, że jesteś obecny przy narodzinach swojego dziecka. Poczuj emocje, które ci towarzyszą, gdy po raz pierwszy widzisz swoje maleństwo. Zobacz, jak trzymasz je w ramionach, czując niesamowite połączenie i miłość. Wyobraź sobie, jak robisz zdjęcia, uwieczniając ten wyjątkowy moment. A teraz, jak wybierasz numer telefonu do swoich rodziców lub do najbliższych, aby podzielić się tą wspaniałą nowiną. Do kogo najpierw zadzwonisz? Kto będzie tą kolejną osobą? Usłysz radość i wzruszenie po drugiej stronie telefonu. Wyobraź sobie, jak każdy telefon wzmacnia Twoje poczucie szczęścia i dumy. Zastanów się teraz, co zrobiłbyś jako pierwsze po wykonaniu wszystkich telefonów. Może to być chwila, w której przytulasz swoją partnerkę, dziękując jej za ten wspaniały dar. Może to być moment, w którym trzymasz swoje dziecko i obiecujesz sobie, że zawsze będziesz go chronić i kochać. Poczuj spokój i radość, które wynikają z tych chwil.
Wyobraź sobie siebie bawiącego się z dzieckiem. Może to być gra na podwórku, czytanie bajek przed snem, czy wspólne budowanie z klocków. Poczuj, jak Twoje serce wypełnia się miłością i dumą, gdy obserwujesz, jak Twoje dziecko rośnie i rozwija się. Wyobraź sobie ważne chwile w życiu Twojego dziecka, takie jak pierwsze kroki, pierwsze słowa czy pierwszy dzień w szkole. Poczuj radość i satysfakcję, które wynikają z bycia częścią tych momentów. Zobacz siebie wspierającego i prowadzącego swoje dziecko przez różne etapy jego życia. A teraz powtórz proszę w myślach lub na głos, jeśli wolisz, następujące afirmacje. Jestem zdrowy i płodny. Moje ciało jest pełne energii życiowej. Moje ciało funkcjonuje perfekcyjnie. Jestem gotowy na ojcostwo. Każdego dnia staję się coraz silniejszy i bardziej płodny. A teraz powtórz te afirmacje jeszcze raz i podczas powtarzania ich staraj się naprawdę poczuć ich prawdziwość. Wyobraź sobie, że każda afirmacja jest prawdziwa i że już teraz jesteś zdrowy, płodny i pełen energii.
A więc powtórz jeszcze raz. Jestem zdrowy i płodny. Moje ciało jest pełne energii życiowej. Moje ciało funkcjonuje perfekcyjnie. Jestem gotowy na ojcostwo. Każdego dnia staję się coraz silniejszy i bardziej płodny. Pozostań proszę w tym stanie wizualizacji i afirmacji przez najbliższe kilka minut. Poczuj, jak te pozytywne myśli i obrazy wnikają w Twoją podświadomość, wzmacniając Twoje przekonania i intencje. Skup się na uczuciach spokoju, pewności siebie i radości, które towarzyszą tym myślom.
Powoli wróć do teraźniejszości, zaczynając od poruszania palcami rąk i nóg. Następnie przeciągnij się delikatnie, jakbyś budził się ze snu. Jeśli jesteś gotowy, otwórz oczy i pozwól sobie pozostać w tym spokojnym stanie przez chwilę, zanim wrócisz do swoich codziennych czynności. Pamiętaj, że możesz wrócić do tej wizualizacji w dowolnym momencie, gdy potrzebujesz wzmocnienia swoich intencji i przekonań. Regularne praktykowanie tej szczegółowej wizualizacji pomoże Ci zbudować silne, pozytywne przekonania na temat Twojego zdrowia, płodności i przyszłego ojcostwa. Skupienie się na tych obrazach i uczuciach może wspierać Twoje ciało i umysł w dążeniu do osiągnięcia Twoich celów. Dziękuję, że spędziłeś ze mną ten czas na wizualizacji. Mam nadzieję, że poczułeś spokój, harmonię i pozytywną energię, która wzmocni Twoją płodność i zdrowie. Do zobaczenia.